Dzisiejsze to jest bodajże tu trzecie spotkanie i jest związane z, że podpisujemy trzecią umowę na dofinansowanie naszego projektu ze środków unijnych, a także ze środków Urzędu Marszałkowskiego. Jest to nieduży projekt, sześćset dwadzieścia dziewięć tysięcy trzysta dziewięćdziesiąt jeden. Ze strony samorządu województwa sto dziewięćdziesiąt trzy tysiące osiemset dwadzieścia sześć, a ze środków Unii Europejskiej czterysta dwadzieścia sześć tysięcy czterysta pięćdziesiąt pięć złotych. Jest to już trzeci projekt realizowany przez Muzeum Romantyzmu ze środków unijnych. Pierwszy związany jest z rewaloryzacją zabytkowego zespołu pałacowo-parkowego i budową zespołu e, zabudowań gospodarczo-folwarcznych wraz z rewaloryzacją dwudziestodwuhektarowego parku. Ten projekt został zakończony w grudniu dwa tysiące dwunastego roku. Drugi dotyczy budowy oranżerii, salą koncertowo-teatralną, w pełni funkcjonalną, z zapleczem, zasceniem, z garderobami. Zakończenie planowane jest na czwarty kwartał czternastego roku, ale myślę, że zrobimy to szybciej, bowiem prace wyprzedzają harmonogramy i zakończymy na pewno na jesieni, także ten koncert bożonarodzeniowy zrobimy już w oranżerii nowej. Natomiast przedmiot tej obecnie realizowanej, który dzisiaj podpisujemy, to będzie w porozumieniu z partnerstwem z parafiami. I tu w tym miejscu witam księdza Dariusza Rojka z Krasnego, księdza Wacława Michalskiego z Pałuk, księdza Jarosława Arbata, proboszcza parafii opinogórskiej. Dlatego bowiem te kościoły są związane z rodem kraśnickim. Szesnastowieczne założenia podziemnie w katakumbach i pochówki tam, które dokonały się przez wieki w Krasnym, one zostały dzięki zaradności księdza proboszcza i pomocy Urzędu Marszałkowskiego w ostatnich trzech latach doprowadzona do, do wielkiej świetności i do wielkiej kultury konserwatorskiej, bowiem przez kilka lat zalegała tam woda gruntowa. Ksiądz to rzeczywiście odbudował ten, ten, te, te katakumby, te prace powinny iść do konkursu, księże proboszczy, powinniśmy to zgłosić, bo rzeczywiście to tak wielkie, przy wielkim nakładzie parafii niebogatej, I, i dotacji troszeczkę z ministerstwa i, i pana marszałka udało się doprowadzić do świetności takiej, która podejrzewam nie była nawet za czasów Krasińskich. I następny kościół to jest w Pałukach, kościół Fundacji Wincentego Krasińskiego i kościół nasz Opinogórski, który jest związany z Muzeum Romantyzmu. W podziemiach kościoła spoczywa Zygmunt Krasiński, ostatni nasz wieszcz narodowy i trzeci romantyk Polski. Polega ten projekt na tym, że będą, jak gdyby, polega ten projekt na zwiększeniu atrakcyjności turystycznej poprzez organizację kiosków info, informacyjnych, broszurek, mapek, e, przewodników, tablic informacyjnych, e, które będą umieszczone właśnie na trasie i w kościołach, przy kościołach e, tych Fundacji Krasińskich. Do tego będą jeszcze dołączone ścieżki przyrodnicze w parku, no i też bardzo ważna rzecz, co na pewno zwiększy możliwości turystyczne, będzie utwardzony park, parking przy kościele parafialnym w Opinogórze.
Skrócie chciałbym Państwa poinformować o projekcie, który dzisiaj podpiszemy z Panem Marszałkiem. Mianowicie projekt ten dotyczy, dotyczy budowy solarów na terenie miasta i gminy Glinojeck. Jest to projekt, którego koszt wynosi dwa miliony czterysta tysięcy złotych. Rząd dofinansowania siedemdziesiąt procent wartości tego projektu, czyli około milion sześćset tysięcy złotych. W wyniku tego projektu powstanie dziewięćdziesiąt nowoczesnych solarów wybudowanych na posesjach indywidualnych, w tym również powstaną solary wybudowane na obiektach użyteczności publicznej, obiektach, które należą do samorządu miasta i gminy Glinojeck. Z projektu tego mieszkańcy są szczególnie zadowoleni, ponieważ jest to ogromne zainteresowanie nowymi odnawialnymi źródłami energii. Projekt ten przygotowywany był przez zespół pracowników Urzędu Miasta i Gminy Glinojeck. No i jesteśmy bardzo zadowoleni, że możemy w dniu dzisiejszym sfinalizować nasze starania. Ja nie jestem w stanie, Panie Marszałku, powiedzieć, który to już projekt realizujemy, bo doskonale wiemy, ale muszę się pochwalić jeszcze, Panie Marszałku, jesteśmy, nasza gmina jest liderem Regionalnego Programu Operacyjnego Województwa Mazowieckiego. Tych projektów wykonywaliśmy bardzo, bardzo wiele. To jest jeden z następnych z wielu projektów, które realizuje samorząd miasta i gminy Glinojeck. Ja przypomnę Państwu, że jeżeli chodzi o środki unijne, muszę się tutaj pochwalić nieskromnie, że jesteśmy liderem na Mazowszu, Panie Marszałku, jeżeli chodzi o przeliczenie pozyskania środków unijnych.
Z jednej strony no dalsze, że tak powiem, przybliżenie tych miejsc turystom, No ten parking, który tutaj szczególnie panu wójtowi spędza sen z powiek od wielu lat i zawsze mnie tam dręczył, kiedy to, kiedy i kiedy i kiedy. No i w końcu się udało.
Prosił.
No dobrze, forma prosił jest rzeczywiście może lepsza. No i drugi projekt, bardzo nowoczesny, który właściwie się już wpisuje w to, co będziemy realizowali teraz w następnej perspektywie finansowej Unii Europejskiej w latach dwa tysiące czternastym dwudziestym dwudziestym. Także Glinojeck i pan burmistrz wyprzedza nawet, powiedziałbym tutaj takie działania wspierane przez Unię Europejską. Bardzo się cieszę, bo tradycja i nowoczesność, tak bym podsumował to, te dwa projekty.
Te projekty, to znaczy te potrzeby regionu są mi bardzo, bardzo znane. Zanim prośby bądź inna forma pomocy jest do pana marszałka kierowana, to ja znam te potrzeby. I tak już trzy lata temu ksiądz proboszcz w Krasnem pokazywał mi, jak to półtora metra pod ziemi zalanych było wodą. Wtedy już próbowaliśmy pomagać z naszego programu pomocy zabytkom. Udało się wówczas. Również sprawa parkingu, o którym mówimy, pan wójt kierował te prośby do mnie. Ja jestem takim pośrednikiem, tak jak pan dyrektor powiedział. Jestem tutaj, jestem stąd. Te sprawy są mi bardzo, bardzo bliskie.
Tak jak, tak jak Glinojeck jest liderem, jeżeli chodzi o wykorzystanie środków europejskich. E, nie, nie, aha, to jeszcze nie. E, tak, Muzeum Romantyzmu jest liderem, jeżeli chodzi o nasze instytucje kultury. Tak. Mamy więcej tych takich, którzy sięgają po środki, ale muzeum jest naprawdę w czołówce. Tutaj pan nie był prezydent, pan był?
A, dobrze, aha, tak, dobrze. Nie, dwóch, dwóch, dwóch jest.
I teraz Gmina Glinojeck. Proszę bardzo.